Hejo, witajcie kochani, dzisiaj przychodzę z projektem Denko. Mam ze sobą całą torbę pustych opakowań i może od razu zaczniemy, bo nie chcę przedłużać. Pierwszym produktem będzie Perfecta krem do stóp na pękające pięty z zawartością 15% mocznika i z depantenolem. Bardzo fajny krem, z tego co widziałam dostępny w Tesco. Ja go dostałam, także nie znam takiej dokładnej ceny, ale na pewno nie więcej niż 8 zł. 100 ml tutaj jest, bardzo wydajny, bardzo taki fajny, bogaty, gęsty, szybko się wchłania, świetnie nawilża stopy, zmiękcza je. Bardzo polecam, naprawdę super, przyjemnie pachnie. Myślę, że wrócę do tego produktu. Dalej wyrzucam pędzel, który katuję już chyba z szósty rok, jak nie lepiej. Odkąd zaczęłam oglądać YouTube'a, to ja mam ten pędzel. EcoTools, stosowałam go do pudru, już jest naprawdę bardzo zdezelowany, powyginane są te włoski. Mam już coś innego, także temu już podziękuję. Bardzo fajny pędzel, ja lubię pędzle z EcoTools, także polecam serdecznie. Bardzo przyjemny, mięciutki, naprawdę super. Dalej mój ulubieniec, tonik ogórkowy z Ziai. Niedroga sprawa, 4-5 zł, 200 ml, fajny tonik. Fajnie odświeżał skórę, nawilżał, tonizował. Na rano, na wieczór, naprawdę rewelacja. Na pewno wrócę, bo to jest nie pierwsza i nie ostatnia butelka. Świetny zapach, naprawdę rewelacja. Nie podrażnia, nic nie robi złego. Dalej, coś z kolorówki. Puder. To jest jakaś firma Lalux. Zakupiłam ten puder w Lidlu. On kosztował chyba 10 zł. Wybrałam sobie wtedy kolor transparentny. On nie był niestety transparentny. Już tutaj końcóweczka mi się pokruszyła i ja go wyrzucam. Pachniał po prostu takim brzydkim, nie wiem, takim perfumowanym pudrem starym. Nie podobał mi się ten zapach. Nie był transparentny, był dosyć taki widoczny na twarzy, nie był fajny, nie byłam zadowolona z niego. Duża pojemność 14 gramów i to jest jedyny plus tego produktu. Na pewno nie wrócę i nie polecam. Następną rzeczą krem pod oczy z Balea. Tutaj także był mocznik, tak, urea to mocznik, 15 ml standardowo, na pewno niedrogi, dostępny w DM-ie. Nie znam ceny, ja też dostałam ten produkt. Bardzo fajnie się sprawdzał, świetnie nawilżał skórę pod oczami, świetnie nadawał się pod makijaż, makijaż się na nim nie rolował, nic się nie działo. Naprawdę bardzo byłam zadowolona z tego kremu, fajnie nawilżał, wygładzał, super był, naprawdę super.
Dalej zużyłam też do twarzy Kolastyna, taki kremik. To była wersja na dzień, mam też na noc, gdzieś tutaj puste opakowanie, nie wiem, czy będzie gdzieś po drodze, czy jeszcze mam w tamtych rupieciach tamto opakowanie. To był krem przeciwzmarszczkowo ujędrniający. Całkiem fajny, taki lekki, też świetny pod makijaż. Całkiem nawet byłam zadowolona z tego kremu. Przyjemny zapach, fajnie się wchłaniał. Na pewno jest też niedrogi. Nie pamiętam ceny jego. 12 zł. Całkiem, całkiem przyjemny. Naprawdę polecam. Nie podrażnił, nie szczypały mnie, bo czasami są takie kremy, że tutaj przy okolicy oczu podrażniają i oczy pieką. Ten nic takiego nie robił. I tak jak mówię, fajnie się sprawdzał pod makijaż. Fajnie nawilżał. Dalej co my tu mamy? Efektima, aksamitny make-up, podkład, polecany swego czasu ogromnie na YouTubie. U mnie się też fajnie sprawdził. Ja miałam kolor naturalny. Fajny był, krycie miał takie średnie, 30 ml. Skóra była taka fajna, wygładzona. Nie podkreślał suchych skórek, dosyć długo się utrzymywał, naprawdę byłam zadowolona z niego. Miał taki żółtawy kolor, nie wpadał absolutnie w żadne róże, także kolor mi odpowiadał. Niestety Rossmann wycofał sprzedaż tego podkładu, ale myślę, że w innych sklepach on będzie jeszcze dostępny, czy to w Naturze, czy może w jakichś drogeriach, także ogólnie polecam ten produkt. Następną rzeczą coś do ciała, Isana krem, znany, też lubiany, też polecany, pół litra, cena śmieszna, 8-10 zł. Cudowny zapach, taki kakaowy, do zjedzenia, ciasteczkowy, naprawdę bardzo fajny, szybko się wchłaniał, fajnie nawilżał, polecam, bardzo, bardzo fajny produkt. Z tego co wiem, co słyszałam, że ma też dobry skład, ja się nie znam na składach, ale ponoć ma fajny skład. Dalej co my tu mamy? Intimea, płyn do higieny intymnej. Teraz również mam tyle, że inną wersję rumiankową. Bardzo lubię te płyny. Do tego chyba raczej nie wrócę, bo on był taki średnio wydajny, dosyć taki leisty. Jakoś też nie pachniał szczególnie. Teraz mam rumiankowy i najbardziej właśnie lubię ten rumiankowy. Ten tak nie ma w sumie zapachu. Taki jakiś dziwny jest ten zapach chemiczny. 400 ml, cena bardzo niska, do 4 zł, czy tam 4 z groszami w Biedronce. Nie podrażnia, fajnie myje te okolice intymne, nic nie szczypie, nie podrażnia. Polecam. Pompeczka, bardzo fajny i tani.
Następną rzeczą Avon Senses, praktycznie w każdym denku są te płyny u mnie. 500 ml. To był zapach akurat zielona herbata i mięta. Nie podobał mi się ten zapach. Taki był bardzo jakiś taki ziołowy, niespecjalny. Fajne żele, wydajne, gęste, tanie, 8 zł na promocji za pół litra. Bardzo fajne zapachy. Często właśnie firma Avon wypuszcza jakieś inne, nowe zapachy, także całkiem fajny, na pewno jeszcze zakupię. Dalej co my tu mamy? Takie ogromne pudełko maski do włosów z firmy Artego. Nie znam ceny tej maski, również ją dostałam od mojej koleżanki YouTube'owej. Tutaj jest pół litra. Firma Artego, jak wiadomo, firma fryzjerska. Bardzo fajna maska. Cudowny zapach. Naprawdę przecudowny, taki, nie wiem, gumy balonowej. Fajnie wygładzała włosy ta maseczka, nawilżała je, włosy były leiste, mięciutkie, błyszczące. Rewelacja, naprawdę rewelacja, polecam. Nie obciążała, naprawdę super była. Dalej co my tu mamy? Bubel, po prostu wszechczasów Avon. Użyty raz, wydane pieniądze po prostu w błoto. To jest eyeliner Super Extend w kolorze czarnym. Słuchajcie, to jest taki pisak z taką gąbeczką, który po prostu no na ręce może to i maluje, ale już widać, że jest taki nie czarny, nie mocno czarny, taki po prostu transparentny wręcz. Beznadziejny eyeliner. On po prostu ślizga się na cieniach, ślizga się na powiece, nie robi tej kreski. Nie wiem, trzeba by chyba namachać się z 10 razy 15, żeby uzyskać jakąś fajną kreskę. Ślizga się, nie maluje. Katastrofa po prostu, chyba zapłaciłam za niego 15 zł. Nie polecam, po prostu tragedia. Następną rzeczą będzie Luxia Creamy. Mam kolejne opakowanie w łazience, uwielbiam. Litr w Lidlu chyba 7-8 zł. Niedrogie są te płyny, bardzo fajne, bardzo wydajne. Uwielbiam ten zapach, to jest Cotton Milk i prowitamina B5. Zapach taki czystości, cudowny naprawdę i wyczuwalny. Woda super pachnie, ciało też fajnie pachnie po tym płynie. Powiem Wam, że mój Franio kąpie się też właśnie przy udziale tego płynu. Fajne bańki można sobie wypienić i naprawdę bardzo polecam i na pewno będę kupować go wciąż.
O, mam tu jeszcze ten drugi krem, Kolastyna na noc. Co ja mogę powiedzieć? W sumie wszystko to samo, co mówiłam przy tym kremie. Bardzo fajny, nie uczulał, fajnie nawilżał. Jedyne co to zauważyłam, nie ma żadnej różnicy między tymi kremami. Krem na noc powinien być bardziej bogaty, taki treściwy, gęstszy. One były identyczne. Miałam wrażenie naprawdę, że to są po prostu te same dwa kremy. Także na noc nie za bardzo, bo był za lekki. Dalej słuchajcie, co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Farba do włosów. Accent, chyba tak to się czyta, z Rossmanna. To jest właśnie taki wypust rossmannowski. Bardzo tania farba, 5,99. I ja używam kolor czarny. Fajna, nie mam jakichś tam większych zarzutów co do tej farby. Jedyne, co mi przeszkadza w niej, to dosyć mocno barwi skórę i nie można później tego domyć. Kolor jest fajny, błyszczą się włosy super, nie wypadają. Wszystko, wszystko fajnie. Tania, naprawdę fajna, ale jak już sobie najedziecie tutaj na skórę przy twarzy, tutaj przy włosach na twarzy, to po prostu jest masakra. Nie można tego zmyć i chodzi się z takimi plamami przez 3 dni. Także trzeba uważać. Dalej, co my tu mamy? Kolorówka jeszcze nam została. Golden Rose maskara. Dostałam to jako gratis przy zakupach. Bardzo fajna maskara z silikonową szczoteczką. Taką trochę taką klepsydrowatą. Bardzo fajnie rozczesywała rzęsy, pogrubiała, wydłużała. Ja tego oczekuję właśnie od tuszu, żeby był taki uniwersalny, wszystko robiący. I ten taki był. Na początku nie byłam z niego zadowolona, bo on był taki dosyć rzadki. No ale jak wiadomo, wszystkie tusze mają to do siebie, że muszą trochę zgęstnieć, dostać tego powietrza i wtedy będą fajne po jakimś czasie. I tak było z tą maskarą, ale naprawdę bardzo była fajna później. Cena na pewno niewielka, bo Golden Rose ma ogólnie tanie, tanie produkty, kolor czarny. Polecam, nie osypywała się nawet pod koniec, kiedy już była taka, wiadomo, przy końcówce, to też się nie osypywała. Naprawdę bardzo byłam zadowolona z niej. Kolejną rzeczą, też buber jak dla mnie, Wibo eyeliner, z tym, że to jest wersja Deep Black, bardzo czarny. Ja miałam z nim taki problem, że on po prostu robił takie prześwity. Tego nie dało się poprawić. No i ja się go już pozbywam, też go dostałam i niestety wyrzucam go, bo nie chcę mi się z nim męczyć. Mam coś innego.
Tą wersję mam standardową z Wibo, mam ją nawet koło siebie. Tutaj się troszeczkę zmyło już, z takim okiem. I ten eyeliner jest bardzo fajny, nie robi żadnych smug, nic się z nim takiego nie dzieje. Dalej mam tu jeszcze dwa lakiery do paznokci. Jeden z Maybelline, taki kolor Precious Ruby 563. Fajny eyeliner, ale dosyć szybko mi się ścierał na końcówkach. Mam go już kupę, kupę czasu, dlatego wyrzucam go, bo on barwi mi już pójkę paznokcia na taki żółty kolor, żółto-różowy i już później to brzydko wygląda. Także mogłabym go jeszcze używać, ale już nie chcę męczyć tych paznokci, bo naprawdę to już jest staruszek. I drugi lakier jest to Lovely Nude. Bardzo fajny, fajnie się sprawdzał u mnie. Miałam kolor numer 5. Całkiem przyjemny, polecam te lakiery. U mnie ogólnie lakiery jakoś długo się nie utrzymują na paznokciach i ten też tak 2 dni i już po prostu był do zmycia, ale bardzo tani, 5-6 zł i całkiem ładny kolor. I ostatnią rzeczą jest to jedwab do włosów Biosilk Maracuja Oil. Nie wrócę do niego, wolę tą wersję taką zwykłą, po prostu z Biosilka, bo tamta fajnie pachnie tak fryzjersko, a ta miała zapach, ale taki delikatny, niewyczuwalny na włosach. Ja lubię bardzo właśnie tamten zapach fryzjerski, taki fajny, a ten fajnie nawilżał, fajnie wygładzał te końcówki włosów, ale zapach był taki, jak mówię, nie rewelacyjny, a o wiele bardziej właśnie lubię tamten. Także to tyle. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Szybko widzę, wyrobiłam się z filmikiem. Mam nadzieję, że dacie kilka kciuków w górę i będziecie czekać na mój kolejny filmik. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Przesyłam buziaki. Do następnego.